Witaj, lampy właściwie są na ukończeniu, została tam drobna kosmetyka jeszcze. Instalacja jeszcze do poprawy. Generalnie robię ten filmik, żeby Cię uspokoić, że wszystko jest na dobrej drodze i wszystko się udaje tutaj skończyć. Komplecik wygląda jak nowy. Co ważne, chciałeś te ringi, które mocno świecą. No więc tada! Są mocne, równe światło. I uwierz mi, są świetnie widoczne nawet w mocnym słońcu, także spokojnie można w dzień na tym jeździć i będzie z daleka widziane. Wiele rzeczy, które tutaj są wykonane, to nawet nie są policzone. Długo to trwa i też chcę mieć to już z głowy, także instalacja, także te gumy, uszczelki, to wszystko, co po prostu miałem, to dostajesz ode mnie w prezencie, tak żeby te lampy były jak najbardziej kompletne.